W naszym ośrodku monitorujemy te postępy i sprawdzamy właśnie poziom też motywacji, więc na dalszym etapie pojawia się często tak, że osoba ma postępy w terapii, nie uruchamia się, tak, czyli nie ma zachowań seksualnych, ale na przykład wpada w jakąś inną kompulsję. Na przykład mocno zaczyna uprawiać sport albo ogląda seriale, tak? Więc też pilnujemy, czy też nie ma przekierowania w inną stronę. No i patrzymy na motywację. Tak? Cały proces terapii trwa około 2 lat w naszym ośrodku. Często osoby po pierwszym roku uważają, że już są zdrowe i próbują zakończyć terapię. Według naszej oceny za wcześnie, bo jeszcze tam jest właśnie na przykład temat związany z nawrotami, bo ostatnim elementem tego procesu jeszcze to jest to, żeby nauczyć się właśnie zapobiegać nawrotom, ewentualnie już nauczyć się, jeśli ten nawrót nastąpi, jak mam postępować, żeby ten nawrót zatrzymać, jak sobie z nim radzić. No i tu jest też element interwencji kryzysowej, który powoduje, że terapeuci są w tym momencie dostępni dla osób, które są w nawrotach i pomagają w razie potrzeby. W naszej tutaj takiej nomenklaturze, jeśli chodzi o leczenie, mamy pojęcie takie jak wpadka, czyli to jest jednorazowa sytuacja, kiedy osoba w terapii na przykład właśnie ma masturbację. I to jest taka jednorazowa rzecz, która jeszcze nie musi być nawrotem. Za nawrót uznajemy już jakby kilka występujących po sobie tych wpadek, czyli kilka masturbacji albo kilka spotkań właśnie na seks płatny. I może to być, u jednych to może być powrotem, początkiem nawrotu może być już rzeczywiście jedna wpadka, a dla innych może być już same myślenie, że już jestem zdrowy. Tak? Często jest tak, że właśnie po pierwszym roku jest tak, że już wszyscy myślą, że sobie opanowałem sytuację i jestem już tutaj, radzę sobie, więc już nie mam problemu. Albo takie myślenie, że elementem właśnie nawrotu może być takie myślenie, że ja już nie mam problemu. Tak? Natomiast uzależnienie jest chorobą, że tak powiem, której się nie da wyleczyć. Ona jest tylko zaleczalna. Nie możemy się wyleczyć z uzależnienia. Zawsze będziemy mieć tą podatność na to uzależnienie. I według naszego doświadczenia i wiedzy, no, na ten 2 lata się trzeba nastawić, żeby też przejść nawrót i umieć sobie z nim poradzić.